Dlaczego popierasz akcję na rzecz okręgów jednomandatowych?
E, Ponieważ chcę mieć wpływ na to, co się u nas e, w kraju dzieje i na to, kogo wybieram, tak? Bezpośredni wpływ.
W Polsce w chwili obecnej nie ma odpowiedzialności przed wyborcami. Jednomandatowe okręgi wyborcze to jest jedyna w tej sytuacji, to, to jest jedyna sytuacja, kiedy polityk będzie odpowiedzialny przed wyborcą.
Mandatowe zmienią w polskim życiu publicznym.
Mam nadzieję, że bardzo dużo. W końcu przywrócą jakąś normalność, przywrócą odpowiedzialność posłów przed nami, ludźmi, którzy ich rzeczywiście wybierają, a nie tak jak to w tej chwili jest. Oni są odpowiedzialni tylko i wyłącznie przed swoimi liderami, liderami partyjnymi.
Dzięki. Akcje zmieleni kropka p l.
Chciałbym, aby w polskiej polityce byli ludzie odpowiedzialni przed mną, wyborcą, nie przed liderem partyjnym. Chciałbym, aby to, co obiecują mi przed wyborami, było wypełniane, aby po prostu byli ludzie uczciwi, rzetelni. Tak jak to działa w większości krajów G osiem, w Anglii, czy w Kanadzie, czy w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego w Polsce miałoby nie działać? Dlatego podpisuję się pod zmieleni kropka p l, pod jednomandatowymi okręgami wyborczymi.
Jak zmieni się sposób działania partii politycznych po wprowadzeniu okręgów jednomandatowych?
Partie się zdemokratyzują. Demokratyzacja działania partii politycznych będzie logicznie wynikała z samego faktu, że wybory są przeprowadzane w okręgu jednomandatowym. W takim okręgu człowiek, który ma poparcie wyborców, nie może być lekceważony przez żadnego lidera partii politycznej.
Dlaczego pan popiera okręgi jednomandatowe?
Bo wtedy będę wiedział, na kogo głosuję i wybiorę najlepszego kandydata. A partyjni kandydaci mi nie odpowiadają.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Idei jednomandatowych okręgów wyborczych.
My jako fundacja, której mam zaszczyt przewodniczyć, popieramy wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych, ponieważ chcemy, aby to obywatele decydowali o tym, kto będzie zasiadał w sejmowych ławach, a nie liderzy partii, jak to dzieje się w chwili obecnej. Proszę zwrócić uwagę na to, że żaden z największych, żaden z liderów największych partii politycznych nie popiera wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych, ponieważ wprowadzenie takiego systemu wyborczego bezpośrednio uderza w ich interes. No chcemy to zmienić. No, myślę, że to jest kolejny krok, żeby w tym państwie po prostu było lepiej.
Pięknie machasz tą flagą. Powiedz, dlaczego angażujesz się w akcję Zmieleni kropka p l?
Chyba podstawowa sprawa. Chcę głosować na odpowiednich ludzi, ekspertów, profesjonalistów, na człowieka, a nie na e, listę partyjną. Nie chcę, żeby ktoś za mnie wybierał, e, kto będzie zajmował się teraz w Sejmie.
A jak oceniasz dzisiejszy happening? Jak e, oceniasz reakcję mieszkańców?
Znaczy trochę późno teraz pokazujecie, ale jeszcze jakiś czas temu cały rynek był w naszych balonach, cały rynek był pomarańczowy. E, ludzie przychodzili sami, podpisywali, słuchali, co robimy, brali od nas ulotki, sami się do nas jak gdyby garnęli.
Dziękuję. Podpisałeś się pod listą poparcia, pod wnioskiem o referendum o jednomandatowe okręgi wyborcze. Dlaczego?
Ogólnie to, co się dzieje w polityce, to jest takie wrażenie, że cały czas się dzieje to samo i że to jest taki teatr.
Dlaczego angażujesz się w akcję Zmieleni kropka p l?
Angażuję się dlatego, że widzę, że faktycznie we Wrocławiu nasi mieszkańcy mają już dość narzucania im przez aparat państw, partyjny, na kogo mają głosować i kogo mają wybierać. Wrocławianie faktycznie widać, że chcą wybierać osoby odpowiedzialnie i chcą faktycznie wybierać osoby, których będą chcieli rozliczać, tak? Nie osoby, która będzie posłusznie robiła, co im prezes każe.
Brałeś udział w zbieraniu podpisów. Jak wrocławianie reagowali na tę inicjatywę?
Różnie, to znaczy wciąż ta świadomość społeczna, wiedza o jednomandatowych okręgach wyborczych no wciąż jest mm, zbyt mała, przynajmniej w moim przekonaniu, no ale zmieniamy to i, i, i myślę, że z każdym dniem, z każdym miesiącem będzie coraz lepiej. E, no, pracujemy nad tym i, i będziemy pracowali do upadłego.
Dzięki.
No myślę, mamy kilka miesięcy i takie happeningi na rynku wrocławskich i też w innych miejscach będą odbywać się regularnie.